O, jest! Gustavo, kurwa. <laughs> Dostał oczopląsu.
Gucci to są.
Gucci oczopląsu dostał. Gościu pociągnął sobie, kurwa, powieki palcami.
Ja też byłem taka wieczorem, zobaczyłem, że mnie tak stany. Skurwysyn stanuszek jebany.
A, chłopie, ty to masz dojebane.
Zrobiłeś zdjęcie czy nie?
Co?
Zrobiłeś zdjęcie czy nie?
No nagrywam.
A.
<laughs> Zdjęcie jest, ale pokaż, że się taki ty kurwa ładny jesteś.
Jestem przepiękny, wiem.
Ta, ta. Pieprzniczką, że dostał w pizdę, kurwa, i ci przeszło, widzę. Gucio, pokaż no się.
A, zaraz przejdzie.
<laughs> Gucio. Słyszysz, bo ja mam telefonu Lewandowskiego, kurwa, i mi człowieku unikasz mnie.
Chodź tu, kurwa.
Gucio od wtorku siedzi, kurwa. <laughs> A kurwa. <laughs> Jezioro Peta.